Moja młodość, bo wtedy już byłem trzynaście, zaczynała się moja młodość trzynastoletnim chłopcem, kiedy wybuchła wojna. I byłem zaskoczony tym, że do Lwowa po dziesięciu dniach do, przede wszystkim naprzód dotarli Niemcy. I ponieważ myśmy mieszkali, jak pani wie, to co już mówiłem, jak gdyby na przedmieściach Lwowa, to właściwie Niemcy dotarli prawie pod nasz budynek. Ja ich nie widziałem, ale wiem, że był Lwów ostrzeliwany przez Niemców bardzo gęsto i właśnie wszelkie, wszelkie te pociski artyleryjskie, szrapnele nad naszą willą przebiegały. I to był początek właściwie załamania się moich jakichś wesołych i wesołego dzieciństwa i, i lat, i, i początek lat młodzieńczych, do, dorosłego życia. Siedem, jak wiadomo, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wkroczyli Rosjanie, czyli Sowieci, do, do Polski. Natomiast do Lwowa, o czym myśmy siedemnastego już się dowiedzieli, bo, bo Niemcy, prawda, by, już byli blisko, blisko Lwowa i, siedemnastego, i dwudziestego chyba drugiego albo trzeciego września Sowieci wkroczyli do, do Lwowa. I to znakomicie pamiętam ten, ten moment, kiedy oni wjechali, to, to, to trudno nazwać pewnie wtedy wojskiem, ale było to takie zgromadzenie ludzi o bardzo źle i prymitywnie uzbrojonych i prymitywnie ubranych. Na, na, oni wjeżdżali na, na chłopskich, do Lwowa, na, na chłopskich wozach i na takich marnej produkcji rosyjskich samochodach ciężarowych. I to był po, początek mego, mojej, naszej okupacji Lwowa. Do tego momentu mieliśmy ciągle nadzieję, prawda, że po wypowiedzeniu wojny przez Francję i przez Anglię wojna się za jutro skończy. Prawda? Takie było wtedy przekonanie, że wojna nie, nie, nie może potrwać dłużej. <clears throat> Natomiast ja pamiętam, że w okresie między wybuchem wojny, czyli pierwszego września, a siedemnastego września, czyli tym okresem, kiedy były jeszcze władze polskie w Lwowie, że myśmy to bardzo przeżywali jak gdyby entuzjastycznie o tyle, że ciągle myśleliśmy, I ciągle się mówiło, że wojna się właśnie, to co mówię, jutro skończy. Ale bardzo groźnym takim elementem, który zaprzeczał temu, było bombardowanie Lwowa, który myśmy przeżyli pierwszego, pierwszego września. To było bardzo groźne, bo stosunkowo niedaleko nas, gdyby była ta mapa, to pokazałbym gdzie, padły bomby, no i byli pierwsi zabici. I to wywołało dla nas już, u nas już przerażenie. Pamiętam właśnie, że nauka została przerwana, znaczy zamiast, nie zaczęła się pierwszego września i dopiero po chyba pierwszego, pierwszego października czy drugiego października można było pójść do szkoły, no i wtedy już reżim zarówno w szkole, jak i na, na mieście to się, to się zaczynało. Przede wszystkim zaczę, zaczęto wprowadzać ograniczenia zakupu żywności. To wiem, że to było dla nas, dla nas bardzo trudny okres, bo, bo trzeba było wystawiać w kolejkach wszystkie produkty żywnościowe. To bardzo dobrze pamiętam, że to w pewnym momencie było brak, brak wszystkiego. Znaczy było właściwie do śmiechu było tylko wtedy, że, że bez kolejek to można było dostać tylko zapałki i naftę, to i, i sulfon prawdopodobnie. Natomiast wszystko inne było w kolejkach i w, i w jakiś tam, było to reglamentowane. Pierwsza zima była szczególnie bolesna dla, dla ludności Lwowa, bardzo bolesna, bo to była bardzo charakterystyczna, ona była bardzo silna i mroźna, bez opału. Myśmy, pamiętam, ponieważ nasza willa mojego dziadka była w ogrodzie, zaczęliśmy ścinać drzewa nawet, żeby można było cokolwiek trochę ogrzać. No to było przez władzę sowiecką zakazane. Wtedy mój ojciec już jako sędzia, bo był sędzią, a represje sowieckie w stosunku do sędziów były w pierwszej, w pierwszej kolejności, został nękany przez, został nękany, był, był nękany przez N K W D. I mój ojciec właśnie jako sędzia dostał tak zwany jedenasty paragraf. Cała ludność musiała wymienić dowody, znaczy nie tyle wymienić, tylko uzyskać dowody osobiste sowieckie jako podstawowe. I, i mój ojciec, i no, rodzice w ogóle dostali ten paszport, bo to się nazywało dowód, te rosyjskie dowody nazywały, sowieckie dowody nazywały się paszportami, paszportami, to one zostały, na nich zostały zamieszczony taki, taki zapis, że mój ojciec podlega tak zwanemu paragrafowi jedenastemu. Paragraf jedenasty w sowieckiej władzy to był taki, że osoba posiadająca taki dokument, taki paszport z tym zapisem musiała opuścić Lwów. I Lwów, znaczy miasto, w którym mieszka, a myśmy Lwów. Czyli ojciec musiał w, w ciągu bodajże dwóch czy trzech miesięcy opuścić Lwów. I myśmy zostawili wszystko, co mieliśmy w tej willi dziadka i przenieśliśmy się, mój ojciec przeniósł się z rodziną całą do miejscowości podlwowskiej, która się nazywała Dawidów, taka wieś polska w kierunku na Tarnopol. I, i tam zamieszkaliśmy w rodzinie polskiej i, i mieszkaliśmy w tej, w tej miejscowości aż do roku czterdziestego pierwszego, do czerwca czterdziestego pierwszego, kiedy wybuchła wojna bolszewicko, znaczy sowiecko-niemiecka.